Pozycją, od której najłatwiej zaczniesz pracę zdalną, jest pozycja w Customer Support. Pozycje w Customer Support polegają na tym, że odpowiadasz tak naprawdę klientom, którzy odzywają się do firmy, e, dla której pracujesz. I ma ona swoje plusy i minusy. I zaczniemy od minusów. Wielkim minusem tej pracy jest to, że nawet jak pracujesz zdalnie, to nie masz tej swobody, którą normalnie daje ci praca zdalna. Bo masz zwykle targety, które polegają na tym, że na przykład musisz w dwie minuty od kiedy ktoś wyśle ci wiadomość, odpowiedzieć na nią, tak żeby klient był y, zadowolony. Jeżeli tego nie zrobisz, no to później są problemy. E, I przez to musisz być tak naprawdę cały czas przyklejony e, do swojego narzędzia, tak, że no nie możesz wyjść czegoś załatwić, bo po prostu musisz cały czas być przy komputerze. Natomiast plus tego jest taki, jest ich na pewno więcej, że jest takich ofert naprawdę sporo i bardzo łatwo, względnie łatwo, nie bardzo, dostać się na taką pozycję, ponieważ naprawdę dużo ludzi na nich potrzeba. E, I kolejny plus to jest taki, że kiedy już dostaniesz się na taką pozycję, to możesz dużo łatwiej dostać się na inne pozycje w tej firmie i zacząć pracę, która jest bardziej kreatywna, która pomoże ci się bardziej rozwinąć. Bo dużo chętniej firmy zatrudniają ludzi wewnętrznie i przenoszą ich na inne pozycje, pozycje niż y, chcą zatrudnić ludzi z zewnątrz, których nie mieli okazji sprawdzić. Oczywiście to wszystko zależy od pozycji, ale generalnie jest też duża szansa, że przeniesiesz się właśnie z tej pozycji y, Customer Support na inną, kiedy już zaczniesz e, pracować dla danej firmy.